Witajcie drodzy widzowie w drugim sezonie Lufy z Rafim. Rafał, żużlowy degustator, kłaniam się. A dziś będzie tak naprawdę zakręcona lufa z Rafim, bo ze mną jest stały bywalec kanału Zakręceni w Lewo, Krzysztof Dziamski. Cześć Krzysztofie.
Witam serdecznie wszystkich na otwarciu drugiego sezonu.
Tak, cieszę się bardzo, że jesteś tym pierwszym z tych drugich. Mam nadzieję, że będzie fajnie. fajnie. Przygotowałem dla Ciebie trzynaście pytań, tak jak mówi zasada lufy z Rafim. Możesz użyć jednego pomidora, kiedy nie jesteś pewny swojej odpowiedzi. Pomidor jest oczywiście uznawany za odpowiedź poprawną i dodajemy tutaj punkt. Co jeszcze powinieneś wiedzieć, Krzysiu? Powinieneś wiedzieć, że pytania są różnej trudności i jeżeli możesz się pomylić o ilość lat, sezonów, tudzież czegokolwiek, to jest to zaznaczone w pytaniu. Przygotowałem dla Ciebie specjalnie trudniejsze pytania, bo wiem, że jesteś z nas wszystkich z kanału Zakręceni w Lewo najmądrzejszy, dlatego będziesz miał najtrudniej.
O nie. Ja po prostu zawsze szybko googlowałem i teraz, teraz się to, od razu się przyznaję przed programem, że, że moja wiedza z internetu tylko pochodzi.
A. No trudno. Moi kochani, zanim zaczniemy, zachęcam Was bardzo serdecznie do subskrybowania kanału i zostawiania łapeczek w górę, ponieważ, tak jak powiedziałem Wam na poprzednim filmie, lecimy po tysiąc subskrypcji i bardzo, ale to bardzo mam nadzieję, że uda nam się to zrobić przed końcem roku. Także będzie super. Klikajcie tam gdzieś na dole, wyskoczy Wam przycisk. Gdzie... Dobra, gdzieś tu na dole będzie, a my tymczasem zaczynamy. Krzysiu, czy jesteś gotowy?
No, bardziej gotowy już nie będę.
Dobrze, jako że jesteś kibicem Polonii Bydgoszcz, część pytań będzie o Polonię Bydgoszcz. Jesteś bydgoszczaninem, jakby nie patrzeć, i masz swoją zajaweczkę na dwieście pięćdziesiąt, więc o żużlu, o, na motocyklach o pojemności dwieście pięćdziesiąt centymetrów sześciennych też jest kilka pytań.
Już się boję.
Dobrze, pierwsze pytanie. Ile tytułów indywidualnych Mistrzostw Polski zdobył Jacek Gollob?
Dwa.
Dobra odpowiedź. Pamiętasz lata?
dziewięć osiem i dwa tysiące.
Tak jest. Zdążyłeś wygooglować, przyznaj się.
<laughs> Nie, to akurat pamiętałem.
Okej.
Wyjątkowo.
Pytanie drugie. Kiedy ostatni raz na torze w Bydgoszczy rozegrano finał indywidualnych Mistrzostw Polski i kto wtedy wygrał?
To był rok pewnie dwa tysiące trzeci i był to Rysiu Holta.
Bardzo dobra odpowiedź. Zadałem to pytanie Adamowi przed programem i nie wiedział.
Niestety. No niestety, pamiętam, że to był taki, że Norweg wygrywa z Tomkiem Gollobem w Bydgoszczy, to było trudne do przełknięcia.
Mati się tam cieszył. Pytanie, pytanie trzecie. W którym roku zmieniono nazwę bydgoskiego klubu z Gwardia na Polonia? Możesz się pomylić o dwa lata.
Eee, pięćdziesiąt siedem.
Bardzo dobra odpowiedź, to był dokładnie tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty siódmy rok.
O kurczę, tu był trochę strzał, <laughs> ale jest.
Trzeba umieć strzelać. Wczoraj Świderski strzelił raz celnie w bramkę i wygraliśmy jeden zero.
No właśnie, albo trzy zero, jak będzie walkover, to się okaże.
No to już, już chyba wiemy, że ten mecz się zakończył. W zasadzie trochę spaliłem, bo teraz ludzie będą wiedzieć, kiedy nagrywamy. No nic, ten odcinek wleci w przyszłym tygodniu w okolicach środy, także czekajcie, niebawem to się e, pokaże.
Tak, oglądacie nas za tydzień.
Dobrze. Tak, <laughs> taka krótka zapowiedź. E, pytanie numer cztery. Ile sezonów w najwyższej klasie rozgrywkowej spędziła Polonia Bydgoszcz? Możesz pomylić się o dwa lata.
pięćdziesiąt siedem.
sześćdziesiąt jeden. Niestety nie mogę ci tego uznać, bo pomyliłeś się o trzy.
Ojej, faktycznie. pięćdziesiąt siedem było nieprzerwanych.
O, o cztery.
No dokładnie. pięćdziesiąt siedem było nieprzerwanych, ale masz rację.
No cóż, pierwsza zła odpowiedź, nie będziesz miał kompletu, a już tutaj jeden taki był Maxic, gdzieś pewnie wam tutaj u góry gdzieś wyskoczy, teraz tym razem u góry, odnośnie do tego odcinka. Jeden, jedyny komplet na dziesięć odcinków Lufy w zeszłym, w zeszłym sezonie. Także było, były trudne pytania, albo po prostu goście niewiele wiedzieli, trudno. Pytanie numer pięć. Co, jaki mecz rozegrano piętnastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku?
piętnastego września dwa tysiące dziewiętnastego roku brzmi jak pytanie podchwytliwe, czyli pewnie mecz Bydgoszczan z P S G Poznań.
Bardzo dobra odpowiedź. Nie mogłem, nie mogłem się powstrzymać, musiałem to zadać pytanie. Okej, i teraz przechodzimy do twojej ulubionej kategorii, mianowicie dwieście pięćdziesiąt. Eee,
Czuję, że łatwo już było.
tak, łatwo już było. W dwa tysiące piętnastym roku rozegrano finał indywidualnych Mistrzostw Świata w kategorii dwustu pięćdziesięciu centymetrów sześciennych na torze we Francji. Wygrał go Australijczyk. Jak się nazywał?
Yy, Matthew Happy Gilmore.
Tak jest, dobra odpowiedź.
Taki śmieszny przy, przy, przydomek ma Happy, ale już dawno tego nie widziałem.
Może jest chłopak zadowolony z życia.
Pewnie tak, zwłaszcza jak się wygrywa Mistrzostwa Świata, nie?
Dokładnie. Kolejne pytanie, pytanie siódme. Ile razy taki finał rozegrano w Polsce? Chodzi o finał dwieście pięćdziesiąt indywidualny Mistrzostwa Świata.
A ile mogę się pomylić?
No dobra, o raz.
Dwa.
No, dokładnie dwa. W Opolu i w Toruniu.
<laughs> No. Dobra.
Pytanie, pytanie ósme.
Udało się.
Ilu Polaków zdobywało medale w indywidualnych Mistrzostwach Świata na dwieście pięćdziesiątkach? I tu już musisz podać wszystkich, bo nie było ich zbyt wielu.
Yy, Na pewno Oskar Paluch i to było w tym roku.
Tak jest, złoty medal.
Złoty medal, a wcześniej, no to powiedzmy, że wcześniej jeszcze dwóch było, ale nie jestem pewien, czyli łącznie trójka.
Dobra odpowiedź. Był to Bartkowiak i Żupiński. Obaj po srebrnym medalu.
No widzisz, Powinienem jakąś tarczę mieć, bo dzisiaj strzelanie mi bardzo dobrze idzie.
Musimy do Paulo Sousy zadzwonić.
No zdecydowanie. Za Milika.
Dobrze. Pytanie dziewiąte. Ostatnie z kategorii o dwieście pięćdziesiątkach. Jak nazywała się jedyna dziewczyna, która zdobyła medal w tej kategorii, w tej pojemności silnika na Mistrzostwach Świata?
Michaela Krupiczkowa?
Bardzo dobra odpowiedź. Pamiętasz rok?
A, e, nie, niestety.
Ja też nie, nie zapisałem.
Ale już za dawno temu, chyba z osiem lat temu, bo ona już chyba juniorką już była dawno.
Tak, to był, tak. Chyba był dwa tysiące dwunasty rok? trzynasty? Coś takiego. Nie zapisałem, tak czy inaczej.
No.
Dobrze, teraz przechodzimy do e, takich troszeczkę killerów. Pierwszy będzie taki średni. Pytanie dziesiąte. E, kto wypatrzył talent Emila Sajfutdinowa i przyczynił się do podpisania kontraktu w Polonii Bydgoszcz?
Był to e, szwedzki król Bydgoszczy Andreas Jonsson.
Dobra odpowiedź. Pytanie jedenaste. Wymień przynajmniej trzech rosyjskich żużlowców, którzy swoją bazę sprzętową mają w Bydgoszczy.
E, Artiom Łaguta, Wadim Tarasienko, e, no i co, Emil?
Tak, dokładnie. Jest jeszcze kilku, ale nie chciałby się dalej szukać.
Nie byłem pewien właśnie, czy... Tak jest.
Okej. Pytanie dwunaste. I teraz mamy naprawdę dwa killery na koniec. W którym roku...
No, a jeszcze mam pomidora jednego.
Masz, no faktycznie. W którym roku Polonia Bydgoszcz zdobyła jedyne złoto młodzieżowych mistrzostw Polski par klubowych? Możesz się pomylić o rok.
Pomidor! <laughs>
Pomidor, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty rok.
Oj, bym nie strzelił dobrze w życiu.
Dobrze. No i ostatnie pytanie, to jest już naprawdę totalny killer. Jak będziesz wiedział, to szacun. Derby Pomorza rozgrywane są pomiędzy Apatorem Toruń a Polonią Bydgoszcz, to oczywiście wszyscy wiemy. Powiedz mi, ile takich spotkań rozegrano i kto ma lepszy bilans? Możesz się pomylić o pięć spotkań. Chodzi o ogólny bilans.
Lepszy bilans ma niestety, niestety Toruń.
Tak? Pierwsza, druga część pytania jest dobrze. A ile to było meczy? Meczów? Spotkań?
I teraz tak. Pierwsze dwa były w siedemdziesiątym trzecim. To były dwa. Potem od siedemdziesiątego piątego były, <laughs> były co roku do dwa tysiące siódmego.
Dobra, to ja przyjdę za dziesięć minut.
To były czterdzieści dwa sezony, to będzie osiemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt sześć plus osiem, dziewięćdziesiąt cztery, nie wiem, sto dwa, tak strzelam.
dziewięćdziesiąt.
A, dziewięćdziesiąt jednak tylko. O, widzisz, kurczę.
No to druga niepoprawna odpowiedź. Niestety tutaj chodzi o to, żeby odpowiadać na y, pytania w stu procentach. Nie mówiłem, że możesz odpowiedzieć na pół, więc niestety nie mogę ci uznać, a jeżeli chodzi o bilans pięćdziesiąt
Chodzi, chodzi o to, żeby odpowiadać dobrze, tak? <laughs>
i trafiać jak się strzela. Apator wygrał pięćdziesiąt dwa spotkania, dwa spotkania zakończyły się remisem, a trzydzieści sześć zwycięstwem Polonii Bydgoszcz.
No tak, dokładnie.
Pozwól mi proszę, Krzysztofie, że policzę na szybko twoje punkty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście punktów na trzynaście, więc to jest bardzo dobry wynik.
Nie zgorszy wynik, nie zgorszy wynik.
Ty pytałeś, czy mam jakieś Hall of Shame. No, na razie jeszcze nie muszę tutaj tak, czegoś takiego tworzyć.
Chociaż wiesz, sezon drugi się dopiero zaczyna, więc yy, jako że byłem pierwszy, to jestem i najlepszy, i najgorszy na razie, nie?
To jesteś Krzysztof Schrödingera.
Tak, trochę tak.
Dobrze, moi kochani, to był pierwszy odcinek drugiego sezonu Lufy z Rafim, zakręconej Lufy z Rafim.
Dokładnie.
Moim gościem był Krzysztof Dziamski. Dziękuję Ci bardzo, Krzysiu.
Dzięki również, było przyjemnie, sympatycznie. Mam nadzieję, że drugi sezon otworzyłem sobie z przytupem i dalej będziesz miał gości tylko jeszcze lepszych.
Też sobie tego życzę, a Wam, drodzy widzowie, życzę miłego dnia, wieczoru, tudzież poranka, czegokolwiek sobie życzycie, bo nie wiem, o której porze to oglądacie. Do usłyszenia. Cześć!
I gdziekolwiek jesteście. Tak.
Tak jest.
Na razie, hej.
Narka.